Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro dopiero pod wieczór na Suwalszczyźnie i na Lubelszczyźnie może popadać deszcz. Poza tym wszędzie bezchmurne niebo i ciepło. Od piętnastu stopni na wschodzie do dwudziestu dwóch na zachodzie kraju. Zapraszam na Teleexpress w piątek dziewiętnastego kwietnia. Zaczynamy. Wielki Piątek, dzień sądu, męki i śmierci Chrystusa. W kościołach katolickich nie odprawia się mszy świętej, tylko wieczorem liturgię męki pańskiej, a na ulicach wielu miast wierni uczestniczą w drodze krzyżowej. Jest to dzień postu ścisłego. Za nami dwunasty dzień strajku części nauczycieli. Po świętach nauczyciele mają zdecydować, czy zawieszą protesty na czas matur. Za tydzień na Stadionie Narodowym ma się odbyć okrągły stół poświęcony edukacji. Sądowy finał afery Amber Gold coraz bliżej. W procesie wygłaszane są mowy końcowe. Prokuratorzy zażądali dla Marcina i Katarzyny P. twórców piramidy finansowej dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. dwudziestodziewięcioletnia dziennikarka zginęła podczas zamieszek, jakie wybuchły w czwartek wieczorem w Londonderry w Irlandii Północnej. Śmierć kobiety jest traktowana jako akt terroru, poinformowała policja. A w kraju kolejna w ostatnich dniach niebezpieczna sytuacja na przejeździe kolejowym. Jeden z kierowców w Obornikach pod Poznaniem nagrał film, na którym widać przejeżdżający pociąg przy otwartych rogatkach. Motocykl własnej roboty. Takie rzeczy tylko w Teleexpressie. A co jeszcze u nas? Tworzył już rowery z motywami ludowymi. Była też wersja dla sportowców i największych gwiazd światowej muzyki. Jednak takiego roweru nikt się nie spodziewał. Białostoczanin Adam Zdanowicz został właśnie mistrzem świata w tworzeniu rowerów customowych. Wygrał konkurs w Las Vegas. Za nami kilkanaście dni przepełnionych koncertami symfonicznymi, kameralnymi, oratoryjnymi. dwudziesty trzeci Wielkanocny Festiwal Ludwika van Beethovena dobiega końca. Przed publicznością wieczorny koncert finałowy w Teleexpressie przygotowania do tego wydarzenia. Cztery mecze w Wielką Sobotę, cztery w Wielkanocny Poniedziałek. Na początek grupa mistrzowska Lotto Ekstraklasy. Pierwsi na boisko wybiegną piłkarze pierwszej w tabeli Lechii Gdańsk i trzeciego Piasta Gliwice. Teraz to głównie zdobienie jaj, ale kiedyś zwyczaje związane z Wielkim Tygodniem i świętami wielkanocnymi były bogatsze. Święcono ogień, topiono Judasza czy urządzano pogrzeb żuru i śledzia. W Wielki Piątek w części muzycznej pieśni Jezu zmiłuj się, którą w śpiewniku dla ludu katolickiego opublikował Ryszard Gillar, znawca polskich ludowych śpiewów sakralnych z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Pieśń wykonuje warszawski chór Ave. Dziś to wszystko. Za chwilę Teleexpress Ekstra. Na jutro zapraszam w imieniu Rafała Patyry. Do widzenia. Teleexpress Ekstra startuje właśnie teraz. Zaczynamy od Drogi Krzyżowej.
Wielki Piątek to dzień, w którym wierni uczestniczą w drogach krzyżowych. Wszystko zaczęło się w Jerozolimie w średniowieczu. Nabożeństwo rozpowszechnili franciszkanie, którzy oprowadzając pątników po tym mieście zatrzymywali się przy stacjach przedstawiających historię śmierci Jezusa. Golgotę usypują z zebranych kamieni, sami są budowniczymi scenografii, ale też makijażystami, aktorami. Tworzą Teatr Odeon. W przygotowanie Misterium Męki Pańskiej we wsi Strzeblino na Kaszubach angażują się mieszkańcy. Tak jest w Strzebielinie na Kaszubach. Teraz przenosimy się do Paryża, bo po pożarze katedry Notre Dame rozgorzała dyskusja na temat sposobu renowacji jednej z ikon Paryża. Architekci, historycy i konserwatorzy zastanawiają się, czy przywrócić jej pierwotną formę, jakich materiałów użyć. Niewykluczone, że skarbnicą wiedzy będą zapiski i szkice, których autorem jest dziewiętnastowieczny architekt Eugène Viollet-le-Duc. Trwa postępowanie prokuratury w sprawie kierowcy karetki pogotowia, który spowodował śmiertelny wypadek na przejeździe kolejowym w Puszczykowie. Grozi mu kara pozbawienia wolności. W Ekstrasądzie o jedzeniu, a konkretnie o jego wielkanocnym nadmiarze z przechodniami rozmawiała Marta Guzal. A my za chwilę przedstawimy Państwu pana Michała, który wszędzie czuje miętę. A wcześniej? Studentka z Politechniki Łódzkiej znów jest na fali. Aleksandra Bednarek wróciła z medalami z Mistrzostw Świata i Mistrzostw Arktyki w Murmańsku. Zawodniczka z zimną krwią pływała w lodowatej wodzie o temperaturze około zera stopni. Susły moręgowane wymarły w Polsce w latach siedemdziesiątych. Polskie Towarzystwo Ochrony Przyrody Salamandra mozolnie próbuje przywrócić ten gatunek. dwadzieścia osobników wypuszczono w województwie dolnośląskim. Bardzo lubimy wiewiórki. Idąc ich tropem, sprawdzimy, czy Ruda będzie jutro pogodna. Dla filmowców nie będzie to urlop pod palmą, a walka o Złotą Palmę. czternastego maja rozpocznie się siedemdziesiąty drugi Festiwal w Cannes. Organizatorzy zdradzają coraz więcej szczegółów dotyczących wydarzenia. Znamy już między innymi tytuły filmów, które powalczą o nagrodę główną. Mieszkańcy niewielkiej miejscowości Tiliczki na Kamczatce nie mogli uwierzyć własnym oczom, gdy dostrzegli niedźwiedzia polarnego próbującego wydostać się na brzeg. Teraz zachodzą w głowę, jak to się stało, przecież dom tego zwierzęcia jest o setki kilometrów od Tiliczek. Sport w Teleexpressie Ekstra. Zaczynamy od boksu i zwycięstwa Polaków nad Niemcami w towarzyskim meczu we Władysławowie. Tak rozpoczęli biało-czerwoni nowy sezon światowej konfrontacji boksu olimpijskiego. To koniec naszego dzisiejszego spotkania, ale kolejne już jutro. Zapraszam w imieniu Rafała Patyry. A teraz w T V P Info program O co chodzi, który dziś poprowadzi Magdalena Ogórek. Do widzenia.